Siema, dziś pokażę wam, dlaczego rozpadacz jest tak dobry. W tym filmie dużo się wydarzyło, więc polecam oglądać do końca. A jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie na legendarnego seta, zostawcie suba, lajka i napiszcie swój nick w komentarzu.
Przecież to jest... O, sprzedał mi się.
No ma. No ja kupiłem.
O.
Full, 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 full! Nie. Full, full! A, już zamurował. Full, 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 full! Bomba, bomba! Biję go! Bomba, ja pierdzielę, bomba! Blisko było, mi napisał, że było blisko.
I widzisz,
3! 3 HP! 3 HP! Jo, ale by był full Ewę, full Ewę.
jakbym znowu.
Poradzisz sobie.
Ona ma samych kolegów.
Czemu jest zacięty ekran? Widzicie ekran?
No widzę, widzę.
No widzimy.
Sigma.
Po prostu za to.
Dobra, ale ten rozpadacz jest tak broken, no i go zabiłem.
O, ma 4-3.
Kucaj debil.
Mamy ich, mamy ich, mamy ich! Sigma boy. Rozpadacz, rozpadacz, rozpadacz! Boże, już totem! Nie wyrobił, nie wyrobił!
Daj mi mojego.
Zarąbiście! Ej, dobra, to jest takie dobre. O! Dawaj.
Przydało się.
A ma full na DWQ?
No ma na pewno.
Wątpię.
Jest! Dawaj! Dawaj!
Masz siłkę.
Dawaj! Dawaj!
Dominik sobie z auto tam i próbuje zrobić.
Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ej, a co jakby się wzięło, bo... Ej, a co jakby się ten wzięło na przykład łuk?
Nice! Oj, sorry. Dobra, w sumie się dobrze trochę. Dostał? Ma rozpadacz?
Ile on ma tych koksów?
Oj, sorry.
O, już nie ma.
No i wszystko mu padnie.
Nie, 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 do lawy!
Nie, nie do lawy! Nie bij, nie bij, nie bij go!
Dobrze, tak może być. Dawaj. Ale zjebałem.
Nie bij go, nie bij go, czekaj. Dobra, bij.
Ja idę lawę może.
Nie, nie bijcie!
No nie biję. Dostał? Co to jest?
Dobra, on boksa gra.
Dawaj. O jest!
Nice.
O to chodzi. Do was.
To weź się zajmij jednym.
Dostał rozpadacz.
Debilu. To dawaj.
Dobra, oni orają perłami, ale coś nie... Domik został. Z pucherów, z pucherów. Góra.
Nie robię tylko.
Domek, czekaj, bo muszę najpierw jednego skillować.
Tylko im wyjście ten. Blokuję.
Dobra, jeden jest full Nemo.
A ja drugiego już biorę.
Jeden nie wyrobił.
Piszę, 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 piszę.
Piszę.
Wbiję.
No wbijaj, wbijaj.
Jest, jest, jest!
Wbijam ich i tam, wbijam ich i tam. Jest! Hitnąłem!
Ja pierdzielę nedę full! Dawaj!
Po lewe.
Full lewe?
On ma full level jak coś.
Full lewe?
Dziesiątka miecz, dziesiątka miecz.
Dawaj, szybko! Domix, trzymaj!
Hitnąłem, hitnąłem.
Ej, tamten
Domix, trzymaj!
Trzymam, trzymam, trzymam.
incognito tamten się zalogował.
50%.
To idź tam do niego! My się z nimi zajmiemy.
Nie, wywalone w niego, wywalone w niego.
Szybko!
Jestem tu, jest.
Widzimy was, widzimy was! Szybko! Dobra, to w dół.
Dobra, spadłem, padłem. Nie dało się.
Padłeś, dobra.
Dużo bije, bardzo, w chuj dużo bije.
No, on ma na dziesiątkę.
Jesteśmy. Hitałem. S2, S2.
Dawać double rozpadacz, dałem kebabowi.
Ja biję. Dobra, idę. Mam go. Dostał. Ja biję diaksów, ja biję diaksów.
Pora.
Tu jest. Dostał. Totem!
Potem.
O kurde, sorry. Nice. Buda.
Na kozę.
Nice.
Jest w tobie.
No, we mnie? Nie. Tu jest. Dostał, dostał!
Okej. Nie debilu.
Mam dwa serca, czekaj. No i wyszedł.
To ja. On ma dziesiątkę, on ma full level. On mi wziął na budę.
Dawajcie, dawaj, goń go!
Czekaj.
Perły full!
Daj mu rozpadacz.
Ja daję, daję. Dawaj!
Dajcie mu double rozpadacz i masz siłkę.
Ja dałem mu, ja dałem.
Ile typa?
O kurde, mać.
No i GG.
A, przyszedł od Kajo. Kajo.
No nie, Kajo przyszedł.
Gonimy tego lesera. Czy to bot jest?
On ma jump 2?
Ma.
Jestem, jestem.
Wypij szybko. Mam go, mam go.
Dostał. Dostał.
Mam go w klatce, zamuruj.
Dostał.
Góra. Cyka full.
Dobrze.
Nie umie.
Bij.
Kebab, masz siłkę, daj rozpadacz, bo on nie zjadł po rozpadaczu przed chwilą.
Dawaj. Dostał. Nice. Dobra, ja dostałem, sorry.
Pereł nie ma chyba, albo nie cyka, bo to jest debilem. Nie, ma, ale mało chyba, bo nie cyka.
Czekajcie. Ja go klokam, klokam go. Dobra. Nice. On mnie nie sknokał, nie sknokał. Double rozpadacz.
Nie mam. Piłkę mu chcę dać.
Dostał, dostał. Dawaj. Siłkę, nie mi, dobra.
Zorka do góry.
Tu ma cave'a, ja pierdzielę.
Nie. Nie ma Elki, Elki nie zakłada, co za debil.
No musisz mu lodołap dać, jak założy od razu.
Dostał piłkę, nie dostał piłki. Dostał piłkę, ma piłkę.
Dobrze? Daję rozpadacz zaraz, dawaj.
Wydaj mi wodę. Wydaj mi wodę.
Dostał.
On nie ma pereł.
Dawaj, dawaj.
Ej, konieczynka, konieczynka, bo nie mam jak siłki dać.
Banie. Mam.
Dawaj. Koniczynka.
Banie wyrzucił.
On pereł nie ma. Podkopać go?
Szybko, Biko. Biko.
Podkopać was? Podkopać was?
Biko, bi, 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 bi. Chociaż nie wiem. Nice!
Łukiem.
Szybko, szybko, szybko.
Łuk wiedźmy wyrzuciłem, łuk wiedźmy wyrzuciłem.
Lutuj, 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 lutuj.
Woda.
Łuk wiedźmy, łuk wiedźmy! Ej, Buda, Buda!
To mój rozpadacz.
Buda, 12 pereł! Ja pierdol...
Rozpadacz.
<laughs>
Chcemy dziesiątka.
Mój miecz.
Podział!
Idą tu, idą tu, idą tu! Ulatniać się, ulatniać się!